Jakie są typowe toksyczne zachowania w fazie dewaluacji? Kiedy jesteś w związku z toksyczną osobą, dewaluacja jest nieunikniona, a kiedy już dowiedzą się, że się w nich zakochałeś, zakochałaś, przechodzą do działania. Na samym początku przeprowadzają małe testy, aby po pierwsze upewnić się, że jesteś zaangażowany i po drugie upewnić się, że jesteś osobą przebaczającą. Zatem dewaluacje na początku są drobnostkowe i zawsze wyrażone w kategoriach miłości. Na przykład, mówię to dla twojego dobra, ponieważ bardzo cię kocham, albo bardzo mi na tobie zależy, ale jeśli nie przestaniesz tego robić, to albo jeśli naprawdę mnie kochasz, to nie powinnaś tego robić. Wtedy jest to już tylko krytyka dla samej krytyki i doprowadzenia do płaczu. Jeśli jesteś zdenerwowany, zdenerwowana, tracisz równowagę i łatwiej cię kontrolować, ponieważ celem tego wszystkiego jest zastraszenie cię i uzyskanie całkowitej kontroli, tak jak każdy tyran kontroluje swoich podwładnych. W ten sposób wykonasz polecenie popaprańca, popaprańczyni, posprzątasz dom, zrobisz zakupy, zaopiekujesz się dziećmi i nie zawahasz się przed narzekaniem lub kłótnią, ponieważ konsekwencje będą bardzo nieprzyjemne. Ataki, dąsy, tyrady, przytyki. A kiedy już będziesz pod kontrolą, toksyk może robić, co mu się podoba. Wyjść, napić się, wydać wszystkie twoje pieniądze i mieć romanse. A ty nie masz siły ani prawa protestować. I pomyśleć, że wszystko zaczyna się od drobnej krytyki. Dlatego proszę, bądźcie czujni.